Kolejne też dość szczegółowe pytanie z naszej strony. Jeśli przyczyna pacjentów, przyczyna problemów pacjenta, można tak to powiedzieć, leży troszeczkę głębiej, a takie objadanie się jest objawem depresji, raczej zaburzenia osobowości, to czy w takiej sytuacji właśnie psychodietetyk powinien zajmować się objawami pacjenta, czy też w takiej sytuacji należy zabierać pacjentowi objaw, nie dając nic w zamian?
Mhm. Właśnie to jest bardzo ciekawe pytanie i takie bardzo ważne, ono tak dotyka, myślę, tak, takiego rozumienia psychodynamicznego, kiedy objaw um, czemuś służy. Um, Może jakiś przykład, kiedy objaw, um, na przykład kobieta bardzo otyła, um, chroni się w ten sposób przed doświadczeniem bliskości z mężczyzną. Została wielokrotnie zraniona w przeszłości lub nadużyta seksualnie. Też no może nie była nadużyta seksualnie, ale jak była nadużyta w relacji z ojcem, z bratem czy z mężczyznami i wytwarza taki objaw ochronny, taki płaszcz, taką zaporę przed mężczyznami. No i teraz zastanówmy się, na ile my mamy prawo zabierać tej osobie ten płaszcz ochronny, kiedy ona jeszcze nie jest gotowa na to, żeby przyjąć męskie zainteresowanie, boi się tego, chroni się przed tym. To jest takie głębokie rozumienie. Myślę sobie, że pacjent jest mądry w swojej psychice, w swoich różnych właśnie wytwarzanych objawach i nie tak łatwo jest zabrać objaw pacjentowi, kiedy go potrzebuje jeszcze. Więc jeśli my będziemy atakować objaw u osoby, która bardzo potrzebuje tego objawu, to się możemy zdziwić. <laughs> Taki pacjent będzie bardzo bronić tego objawu i tej swojej otyłości i ta praca będzie często jałowa. Natomiast myślę sobie też o takiej innej sytuacji, w której na przykład otyły pacjent no, cierpi na choroby współtowarzyszące tej otyłości i wydaje mi się, że absolutnie nie warto tego ignorować. Więc zaopiekowanie się tym objawem, czyli uczenie pacjenta dbania o siebie, ja bym to tak określiła, uczenie pacjenta dbania o siebie, czyli wprowadzania zdrowszej żywności, większej opieki nad swoim ciałem, większej czułości do siebie, po prostu czułości jest, jest czymś absolutnie wskazanym. Więc czy atakować objaw? Myślę, że no nie, nie atakujmy w ogóle pacjentów, od tego zacznijmy, nie atakujmy objawów, nie atakujmy przyczyn, starajmy się je zrozumieć i być z tym pacjentem. Natomiast no, jeśli pacjent ma objawy, które mu szkodzą, no to nie można tego po prostu ignorować, też trzeba się tym zająć.